Ewakuujemy się stąd. Pilot, ruszaj! Nie!
Ach, ale fajnie się leci. No, z powrotem do domu. Fajnie. No, fajnie było. Ech, gdyby nie ta policja. Co nie? Ty, słuchajcie, żeby nie było nam może tak nudno, to zaśpiewajmy może jakąś kolendę. W sumie? Dobra.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że wódka czysta, że panna czysta porodziła syna.
Dzisiaj Betlejem, dzisiaj Betlejem, wesoła nowina, że panna czysta, że panna czysta porodziła syna.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają króle witają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają króle, witają, pasterze śpiewają, cuda, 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 ogłaszają.
Pasterze śpiewają, Betlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają. Bo stajence Panna syna rodzi.
Stajence stajence Panna syna rodzi.
Przecież owce, przecież owce ludzi oswobodzi.
Przecież owce, przecież owce ludzi oswobodzi.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają króle witają, pasterze śpiewają, bydlęta klękają, cuda, cuda ogłaszają.
Chrystus się rodzi, nas oswobodzi, anieli grają, króle witają, pasterze śpiewają, Betlejem. <coughs> Cuda, cuda ogłaszają. Ty, to może teraz jakieś disco polo? Wręczę ci mandacik.
Wręczę ci mandacik
Pam, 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 za przekroczenie prędkości.
za przekroczenie prędkości. Możesz go opłacić walutą polskiego złotego.
Możesz go opłacić walutą walutą polskiego złotego. Ej, no słuchajcie, były kolendy, to może teraz jakieś kolendy, ale stadionowe. No dobra.
Co to jest za drużyna?
Co to jest za drużyna? Co śledziem śmierci tak?
Co śledziem śmierci tak? Arka Gdynia.
Arka Gdynia. Zamknijcie łeb, bo się skupić nie mogę. Ej, patrzcie, tam jest nasz, nasz dom. Dobra, przechodzimy teraz y, w procedurę lądowania. Jest ona dość gwałtowna, ale nie bójcie się. Może nikt nie umrze. Ale obniżaj ty ten lot. Zaraz ty będziesz prowadził. A nie można mniej gwałtownie? A chcesz na dach? Ej, bo nam się tył odłamał. Dobra, trudno. Hamuluj, bo pioch. Dobra, wysadziłem was.
Dziękuję Państwu, że wybrali Państwo nasze linie e, lotnicze. Polecamy się na przyszłość. A, dziękuję. A czemu pan taki niski jest? No bo muszę się zmieścić chyba jakoś do kabiny, nie? A, okej, to do widzenia. Ach, nie ma to jak w domu. I tym oto akcentem kończymy drugi sezon Jurka i Czerwonego Ogórka. A konkretnie ich nowej generacji. Brawo! No. Teraz wszyscy pomachajmy do kamery. Pa. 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 I nie, nie zwracajcie uwagi na te części samolotu tutaj latające, to nieistotne jest.